Że rób, rób, mówi, rób.
Pani ciężko pracowała całe życie.
Na pewno wszędzie i
Tak, jako sprzątaczka.
Przecież go żywiła.
To jak
pracowałam.
Żywiła go, dopóki się nie ożenił, to go żywiła.
sprzątaczką była, to pan, przepraszam,
Tak.
Tak.
żywiła pana brata.
Tak. Cały czas.
Czy pa, pan śmie powiedzieć, że matka była sprzątaczką i pan...
Tak, tak prawdę, bo nie ma klasy i ją ustawia tak matkę, jak, jak ją nakręci, tak chodzi.
No bo on tak ustawia.
Jak matkę szanowałeś, przysięgaj przy tym krzyżu. Przysięgaj. Jak przyrzekałeś matce, jak matka cię Bogu
Przysięgam Bogu, że mnie nie podniósł. On ci ani ręki nie, nie uderzył, ani ręką ci nie uderzył.
nie uderzył, cię nie była.
Przy, daj, pocałuję. Daj.
Niech pocałuje, ale wredna jest.
Jak wredna, nie pocałuję.
Wredna jesteś, tak, ale wredna jesteś. Wredna jesteś. Ja twoje dzieci chowałam.
Tak. Chowałaś mi dzieci, że opiekę mi nasłałaś, jakby nie ludzie, to ja bym nie miała dzieci.
Tak, dzieci ci chowałam. Tak.
Nie miałabym dzieci.
Tak, ty byś nie latałaś po mieście.
Mówiła do mnie, że ja jestem dzi, że to nie są mojego męża dzieci.
Tak.
A ja mówię, to zrób badanie, jak to nie są twoje, y, twojego syna dzieci, no to zrób
Jak to nie mówiłam? Mówiłam. Jak to nie mówiłam? Jak to nie?
Matka mówiła, że są zawszone i zakudlatone i dlatego nie, nie chciała dać wiary, że takie dzieci ma.
badanie, bo ja za to nie będę płacić. Tak? A gdzie były wszy? Kto widział, że miały wszy?
To w tym sensie mówiła, że to nie są...
Pytam się, kto widział, że mają wszy?
Ona nie da... Ja widziałem.
Ty widziałeś?
Tak, widziałem. Kołtuny i wszy miały.
Jak ty
I brudne...
Przez te twoje okulary
mogłeś widzieć wszy i brudne?
I brudne...
widziałeś?
I brudne...
Ty przez te okulary widziałeś, człowieku.
Śmieciu?
Ja mam psy
Śmieciu?
Tato,
czyściejsze jak te twoje dzieci.
Nie miałeś na chleb!
osiem...
Nie miałeś na chleb! Do mnie do zakładu po gaz przyjeżdżałeś, bo nie miałeś na gaz!
Tak, bo dawał ci bułki, chleb i wszystko dawał.
I czego tu k***a pierdolisz głupoty?
Całe...
Pocałuj.
Schowałeś?